Ania była zmęczona, potarła skronie. Cienkie promienie kwietniowego słońca przebijały się przez zasłony, a w mieszkaniu unosił się zapach świeżo upieczonych pierożków. Teściowa szykowała się na przyjście swoich przyjaciółek, a to znaczyło, że wieczorem znowu będzie rozmowa o tym, że Ania nie tak ustawiła filiżanki lub nie dość wytarła podłogi. 6 lat. 6 długich lat mieszkała w tym domu, gdzie każdy dzień stawał się próbą. Czasem, budząc się rano, z trudem znajdowała siły, by wstać z łóżka. Nieustanna praca, obowiązki domowe, zaczepki teściowej i obojętność męża wysysały z niej wszystkie siły. Aneczko, mogłabyś umyć podłogi przed moimi gośćmi? Głos Klawdii Pietrowny. Jak zawsze brzmiał przesłodko. I nie zapomnij wytrzeć kurzu na górnych półkach. Dobrze, Klawdio Pietrowno. Cicho odpowiedziała Ania, zwyczajowo spuszczając wzrok. Teściowa zadowolona skinęła głową i zniknęła w kuchni. Po kilku minutach w przedpokoju trzasnęły drzwi. To wrócił Witia z kolejnej rozmowy kwalifikacyjnej, czwartej w tym miesiącu. Wyobraź sobie, chcieli, żebym pracował w soboty. Oburzonym szeptem oznajmił, mijając Anię. Za takie grosze. Oczywiście odmówiłem. Ania milcząco skinęła głową. Spierać się było bezcelowe. Przez 6 lat małżeństwa Witia zmienił 7 miejsc pracy, nigdzie nie zatrzymując się dłużej niż pół roku. Raz to płaca była za mała, raz szef za bardzo się czepiał, raz grafik był niewygodny. A za każdym razem oznaczało to, że Ania musiała pracować jeszcze więcej. Dawno temu, gdy Witia tylko przyprowadził ją, by poznała matkę, Ania myślała, że w końcu znalazła rodzinę. Sierota wychowana w domu dziecka rozpaczliwie pragnęła mieć bliskich ludzi. Po śmierci rodziców w wypadku samochodowym dostała niewielkie mieszkanie, a w wieku 18 lat opuściła dom dziecka i zaczęła samodzielne życie. Witia wydawał się jej księciem z bajki, uważny, troskliwy, zawsze gotowy wysłuchać, a jego matka początkowo była ucieleśnieniem dobroci i zrozumienia. Kochana, po co ci to mieszkanie w takiej okropnej dzielnicy? Mówiła Klawdia Pietrowna, gładząc ją po ręce. Sprzedaj je, a pieniądze zainwestujemy w remont naszego. Będziemy żyć wszyscy razem, jak jedna wielka rodzina. I Ania się zgodziła. Sfinalizowali transakcję szybko, przy czym Klawdia Pietrowna nalegała, aby w umowie wpisać kwotę znacznie niższą niż rzeczywista. Po co płacić dodatkowe podatki? Przecież jesteśmy rodziną. Pieniądze też szybko zniknęły. Na remont, na biznes, wicie, na jakieś rodzinne potrzeby. Tego wieczoru, umywszy podłogi i wyszorując do błysku każdą powierzchnię w domu, Ania znalazła w skrzynce pocztowej list. Był od notariusza i adresowany osobiście do niej.
Drżącymi rękami otworzyła kopertę. Informujemy, że konieczne jest stawienie się w sprawie objęcia spadku. Spadek. Jaki spadek? Nigdy nikogo nie miała. Chowając list do torebki, Ania postanowiła nikomu o nim nie mówić, dopóki nie wyjaśni okoliczności. Następnego dnia poprosiła o zwolnienie z pracy i udała się do notariusza. W poczekalni już ktoś siedział, młoda kobieta w krótkich włosach, ubrana w surowy garnitur służbowy. Anna Siergiejewna Woronina? Zapytał notariusz, gdy Ania się przedstawiła. Tak, to ja. Proszę usiąść, czekaliśmy tylko na pani przybycie. Skinął w kierunku nieznajomej. Poznajcie się, to Maria Siergiejewna Woronina. Ania ze zdumieniem spojrzała na kobietę, ta z lekkim uśmiechem podała jej rękę. Cześć, siostrzyczko, szukałam cię bardzo długo. W tamtej chwili świat Ani się zawalił. Miała siostrę. Siostrę, o której istnieniu nie miała pojęcia. Po śmierci rodziców nas rozdzielono, wyjaśniła Masza, gdy siedzieli w kawiarni niedaleko kancelarii notarialnej. Ciebie zabrali krewni mamy. A mnie? Ojca, potem trafiłaś do domu dziecka, a ja mieszkałam z babcią i dziadkiem. Oni zmarli, gdy kończyłam studia prawnicze. A jak mnie znalazłaś? Jestem adwokatem specjalizującym się w prawie rodzinnym, uśmiechnęła się Masza. Mam pewne znajomości i możliwości. Kiedy kilka miesięcy temu zmarł nasz wujek, brat mamy, i zostawił nam obu spadek, zaczęłam poszukiwania. Wujek. Mieliśmy wujka. Tak, i nie tylko jego. Mamy jeszcze krewnych, po prostu ty o nich nie wiedziałaś. Wieczorem Ania wróciła do domu z ciężkim sercem. Masza opowiedziała jej nie tylko o rodzinie, ale także pomogła zrozumieć, jak bardzo ją oszukali Witia i jego matka. Sprzedaż mieszkania po zaniżonej cenie, przywłaszczenie pieniędzy, lata manipulacji, wszystko to stanęło przed nią w nowym świetle. Wspinając się po schodach, usłyszała głosy dobiegające z mieszkania. Drzwi były uchylone i mimowolnie zwolniła kroku. Mamo, jesteś pewna? To był głos Witi, oczywiście, że jestem pewna. Sama widziałam ten list. Jakiś wujek zostawił jej spadek. Musimy działać szybko. Ale jak my to możemy? To bardzo proste. Ona jest sierotą, nie zna się na tych sprawach. Powiem, że pomogę jej z dokumentami, a potem wszystko przepiszemy na siebie. Ona nawet nie zauważy. Ania zamarła. Serce waliło jej jak oszalałe, a jeśli nie zgodzi się? Zapytał Witia, zgodzi się. Gdzie ma pójść? Wszystko należy do nas, zaśmiała się Klaudia Pietrowna. W tej chwili Ania zrozumiała, że nigdy nie była częścią tej rodziny. Była jedynie wygodną służącą, źródłem dochodu i obiektem manipulacji. Bezszelestnie odsunęła się od drzwi i zeszła na dół, by zadzwonić do Marii.
Tydzień później w mieszkaniu Worioninych zebrali się przy świątecznym stole. Klawdia Pietrowna promieniała, spoglądając na Anię z trudno skrywanym triumfem. Miarowo stukała widelcem o talerz. Aneczko, chciałaś o czymś poważnym porozmawiać? Zaśpiewała słodko teściowa. Tak, Ania po raz pierwszy od wielu lat spojrzała jej prosto w oczy. Chciałam wam opowiedzieć o moim dziedzictwie. Oczy Klawdii Pietrowny zachłannie zabłysły i przedstawić wam moją siostrę, dodała Ania, patrząc w stronę drzwi. W drzwiach pojawiła się Masza. Za jej plecami stał policjant w mundurze, Maria Woronina, adwokat, to moja siostra, przedstawiła ją Masza. Wchodząc do pokoju. A to kapitan Nikitkin. Ma kilka pytań dotyczących oszukańczej transakcji na mieszkaniu Anny Siergiejewny sprzed 6 lat. Twarz Klawdii Pietrowny poczerwieniała, a Witia nagle skulił się i zbladł. Jakie oszustwo! Przecież jesteśmy rodziną. Wykrzyknęła teściowa. W rodzinie się nie oszukuje, cicho odpowiedziała Ania. W rodzinie nie wykorzystuje się i nie poniża się nawzajem, a poza tym mamy nagranie, na którym omawialiście plan nielegalnego przejęcia spadku mojej siostry, dodała Masza, wyciągając telefon. Ciekawe, co z tego wyniknie. Słońce zachodziło za horyzontem, barwiąc niebo w ciepłe, pomarańczowe odcienie. Ania siedziała w fotelu przy oknie niewielkiego, ale przytulnego mieszkania, które wynajęła po rozwodzie. W rękach trzymała stary album fotograficzny, część spadku po wuju Michale. Były tam zdjęcia rodziców, których ledwie pamiętała, jej samej jako dziecka, Marii i innych krewnych. A także listy, dziesiątki listów, opowiadających historię jej rodziny. Spadek okazał się mniejszy, niż spodziewali się Witia i jego matka. Wujek zostawił siostrom niewielką sumę pieniędzy, swój dom na przedmieściach i rodzinne pamiątki. Ale dla Ani to było prawdziwy skarb, jej przeszłość, jej korzenie, prawdziwa rodzina. Dźwięk dzwonka do drzwi przerwał jej rozmyślania. Cześć! Weszła Masza, trzymając w rękach torby z zakupami, gotowa na nasz rodzinny obiad? Za nią weszli dwoje starszych ludzi, ciocia Wiera i wujek Mikołaj, krewni po linii ojca, których Ania poznała niedawno. Oj, Aneczka, jesteś taka podobna do swojej mamy. Szepnęła ciocia Wiera, przytulając ją tego wieczoru, gotując kolację razem z siostrą i słuchając opowieści krewnych o jej rodzicach, Ania czuła, jak stara rana w jej wnętrzu zaczyna się goić. Wreszcie znalazła to, o czym marzyła przez całe życie, prawdziwą rodzinę, gdzie była naprawdę kochana i ceniona. Jeśli chodzi o Witię i jego matkę, uniknęli oni kary karnej. Ania nie chciała ciągnąć sprawy do sądu. Ale musieli zwrócić pieniądze za mieszkanie według jego rzeczywistej wartości, a co najważniejsze, zostali sami, sam na sam ze swoją chciwością i złością. A Ania zaczęła nowe życie, w którym już nie była samotną i bezbronną sierotą.